Cześć, z tej strony Jola Mazurek. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi małymi, prostymi, ale bardzo ładnymi dekoracjami świątecznymi. Nie muszą być one oczywiście jako typowa dekoracja świąteczna, ale myślę, że ten czas taki okołoświąteczny to jest ten moment, kiedy właśnie robimy sobie takie malutkie gadżeciki, małe dekoracje na świąteczny stół. Mogą to być jakieś zawieszki, mogą być to chusteczniki, a można tutaj nawet położyć sobie jajko i może służyć do tego, żeby to jajeczko sobie fajnie na takim króliczku, zajączku leżało obok talerza. Zapewniam Was, że to się robi bardzo szybciutko i bardzo łatwo, więc mam nadzieję, że takie malutkie dekoracje w Waszych domach powstaną. To jest też fajny sposób do tego, żeby wykorzystać resztę sznurków i ja tutaj tą moją dekorację robiłam ze sznurka bawełnianego trzy milimetry. Użyłam do tego szydełka sześć milimetrów i użyłam jeszcze takiego kółka drewnianego. Ono ma u mnie niecałe siedem centymetrów, sześć i pół centymetra wielkości. Takie drewniane kółeczko też mi było właśnie potrzebne do tego, żeby wrobić tam w środek. I jestem przekonana, że sznurek i szydełko macie. Jeśli kółeczek nie macie, to zapraszam do mnie do sklepu na w w w kropka woolpaczka kropka p l. Tam one będą na Was czekały. A jeśli już macie wszystkie materiały, to zapraszam Was do dalszej części, bo tam Wam szybciutko, krok po kroku pokażę, jak to bardzo łatwo i szybko zrobić. I zaczynam robić sobie moją dekorację i tak jak tutaj widzicie, muszę ją sobie, całe to kółeczko muszę obrobić półsłupkami, a w międzyczasie zrobić uszy. Więc jak to będę robiła? W kółeczko wkładam szydełko i przeciągam sznurek na moją stronę. Przytrzymuję sobie tutaj końcówkę, a sznurkiem roboczym robię jedno oczko łańcuszka. I teraz kładę sobie końcówkę na moim sznurku roboczym i teraz robiąc kolejne półsłupki będę wrabiała sobie tą końcówkę. Czyli znowu pod kółeczko wyciągam sznurek i półsłupek. Pod kółeczko przeciągam sznurek w moją stronę i robię półsłupek. Pod kółeczko przeciągam sznurek w moją stronę, tak? Wyprowadzam szydełko tak, żeby tutaj było ładnie i równo i robię półsłupek. I jednocześnie trzymając sobie tą końcówkę, wrabiam ją sobie pod spód, nie będę musiała jej wszywać. I to jest wszystko, co muszę zrobić teraz, obrabiając to moje kółeczko.
I obrabiam sobie, aż dojadę półsłupkami tutaj do samego końca. I pod koniec już tutaj musimy sobie tak to tutaj zobaczyć, rozplanować, żeby nie było tu u nas prześwitów, tak? I już mam tutaj wystarczająco. Kończę wszystko oczkiem ścisłym. Pod dwie nitki wbijam szydełko pod pierwsze oczko i robię oczko ścisłe. I teraz robię siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zrobiłam siedem oczek łańcuszka. W drugie oczko wbijam szydełko i robię półsłupek. W kolejne oczko wbijam szydełko i tu zrobię półsłupek nawijany. Nawijam sznurek na szydełko, pod oczko przeciągam sznurek pod oczkiem, na szydełku mam trzy pętelki i przeciągam sznurek przez wszystkie trzy pętelki. I jeszcze jeden półsłupek nawijany. I teraz raz, dwa, trzy słupki. Na szydełko nawijam sznurek, pod oczko wbijam szydełko, wyciągam pod nim sznurek. Na szydełku mam dwie pęte-, trzy pętelki, sznurek przeciągam przez pierwsze dwie pętelki i jeszcze raz nawijam sznurek na szydełko i przeciągam przez pozostałe dwie pętelki. Jeszcze dwa słupki. I ostatni słupek. Oczko ścisłe, pod kolejne oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe. Pod kolejne oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe. Pod kolejne oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe. I siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I powtarzam wszystko to, co zrobiłam tutaj. Jeden półsłupek, dwa półsłupki nawijane i trzy słupki. Robię jeden półsłupek, jeden półsłupek nawijany, drugi półsłupek nawijany i teraz raz, dwa, trzy, trzy słupki. Pierwszy, w kolejnym oczku drugi i w kolejnym oczku trzeci. I wbijam szydełko pod kolejne oczko i robię oczko ścisłe. Koniec. I mam kolejną dekorację zrobioną. Obcinam sobie sznurek, wyciągam, zaciągam to sobie I teraz końcówkę przeciągnę tutaj pod półsłupkami z tyłu. W tym filmiku chciałam się z Wami podzielić taką prostą i ładną dekoracją. Mam nadzieję, że Wam ona też przypadnie do gustu. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu. I mam nadzieję, że będzie ona dekorowała również Wasze stoły świąteczne. To jest wszystko, co Wam chciałam dzisiaj pokazać. Na koniec oczywiście zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, i do wciskania czerwonego dzwoneczka pod spodem, bo przypominam, że jeżeli go klikniecie, to będziecie dostawać powiadomienia o każdym kolejnym wrzuconym filmiku moim na kanał. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli zostawicie lajka pod spodem i o komentarzu przypominam, zostawcie tam kilka słów na temat tego filmiku. A jeśli dobrnęliście do tego momentu, to oczywiście przypominam o tym, że na platformie Buy Coffee to możecie postawić mi kawę, odwdzięczając się za to, co zobaczyliście w tym filmiku. I tym akcentem z Wami się żegnam. Dziękuję Wam za odwiedziny. Do następnego filmiku. Pa, pa!